Skaczemy, skaczemy, ręce tak luźniutko, żeby sobie poskakały. O tak. Zatrzymujemy. Przestajemy kręcić, ale nie przestajemy skakać. Dalej skaczemy. Zatrzymujemy się. Rączki na bioderka w lekkim rozkroku.
Są dzisiaj z nami w Ostrołęce trzej mistrzowie z Azji, dokładnie z Indii, z Nepalu. Mister Sir Anthony Fernandez, prezydent Światowej Federacji Jiu-Jitsu i Światowej Federacji Sztuk Walk. Jest pan Rani Lalwani, również wiceprezydent tej federacji, i mister Singh z Nepalu, który specjalnie przyjechał, żeby zaprezentować sztukę ninjutsu. Wszyscy panowie przebywają tutaj w Polsce na zaproszenie Polskiego Związku Sportu Budo, który w tym roku obchodzi trzydziestopięciolecie swojej działalności. No i postanowili między innymi odwiedzić również, jak to ujęli, wyróżniające się ośrodki sztuk walk w naszej federacji, federacji, która swoją siedzibę ma właśnie w Azji, w Mumbaju, dokładnie w Indiach. No i bardzo nas cieszy, że, że mogli, że również zdecydowali się przyjechać do Ostrołęki. W weekend uczestniczyliśmy w obchodach trzydziestopięciolecia Polskiego Związku Sportu Budo w Warszawie. Dzisiaj e, panowie spotkali się z e, przedstawicielami naszej władzy. E, no, widzieli już dużo. Chciałbym, żeby parę słów powiedzieli o e, tej sztuce walki, która, którą widzieli już w Polsce. Uh, please uh, tell something about the Polish Jiu-Jitsu. What do you think about Polish martial arts?
Yeah, we have been here for the last uh, three days. Right from thirteen, we have been observing a lot of Polish Jiu-Jitsu, karate, and other martial arts, including Iaido and ninjutsu and so many other arts. Your arts are quite...
Widzieliśmy już, widzieliśmy już, byliśmy tutaj trzy dni, widzieliśmy już mnóstwo pokazów sztuk walki, między innymi karate, jiu-jitsu, również jaido, czyli sztuki dobywania i zadawania uderzeń mieczem. No i obejrzeliśmy również dużo pokazów jiu-jitsu.
Your arts have been quite well developed, largely because of the availability of the infrastructure, good coaches and athletes also. So we find that uh, you have developed from the years better than the Japanese people whom we are following all over.
Ogólnie mistrz mówi, że to wszystko, co, co robili tutaj wszyscy mistrzowie, bardzo im przypadło do gustu, są pod dużym wrażeniem. Śmiem nawet twierdzić, że robimy to w Polsce lepiej niż na przykład Japończycy, jeśli chodzi o jiu-jitsu.
Uh, tell about uh, uh, Poland and atmosphere, culture, uh, people.
Uh, people are quite warm in Poland, though the atmosphere and the weather is quite cold, and they have been cooperative. The biggest advantage is that the person who has called us, Soke John Roman Brown, and also my brother here, they all are very cooperative, supportive. We have not been criticized by any coaches where we have taught or we have practiced with them, and they have found it that we are having some traditional concepts being followed. Polish people, as you see, have no disparity about the colors. That's why they can understand a man as man.
W Polsce ludzie są e, bardzo ciepli, niezależnie od pogody, jaka jest, bo e, panowie z Indii bardzo zmarzli. Tutaj to, co się dzieje ostatnio z naszą pogodą, nie za bardzo im odpowiada, ale ludzie są bardzo ciepli, bardzo dobrze współpracują. E, dobrze im się współpracuje z prezesem naszej federacji w Polsce, czyli panem Janem Braunem. E, tu również wspomniał e, mister Antony Fernandez moją skromną osobę. E, użył tutaj sformułowania mój brat, bardzo się z tego cieszę. Mówi, że Pols- ludzie w Polsce są bardzo tolerancyjni, nie odróżniają koloru skóry, e, mówiąc przenośni, przez co są bardzo chętni do współpracy i bardzo dobrze się tutaj czują.
Biało-czerwoni! Biało-czerwoni!
Kilka uderzeń i kopnięć będą pokazywali, potem będziemy powtarzać. Tam dla pani, tam pewna.
Uwaga, robimy teraz tak. Sześć, sześć, wstajemy. Uwaga. Robimy to, co pokazał przed chwilą mistrz. To jest taki, e, powiedzmy, ze zwodem po polsku mówiąc, prawda? No i z uśmiechem. Dopóki macie zęby. Dopóki macie zęby. Mocna pozycja niska i robimy teraz, zobaczcie. Dwa. Raz, dwa. Wchodzimy. Hop, dwa. Mocne. Z niską pozycją. Na czudan, czyli na, na ten poziom, nie? Na czudan. Tylko uwaga, nie? Przywalić sobie, żeby zatkało. Tak.
Nie znamy reportu.